Nyaxize12, to pierwszy odcinek z Rusta Solo. Jesteśmy na serwerze Rdzawi. Jak widzicie w lewym górnym rogu. Taki był plan. Miły ten. Bardzo, bardzo fajny początek. I tak byłem w dosyć słabym miejscu. Jestem w tym samym. Tylko po drugiej stronie. Dobra, to biegniemy w stronę lasu. Czekajcie, potrzebujemy przecież dzidy jako potrzebowy przedmiot. Dobra, zacznijmy od drzewka. Potrzebujemy go tak około 300, około 500, 800. Znaczy na początek tylko... Za dwie minutki będziemy mieli dzidę. Więc. Póki co można iść tylko szukać jakiegoś kamienia jeszcze w międzyczasie. Nic tu kurde nie widzę. Nic takiego, co by mi tu przykuwało moją uwagę. A ja potrzebuję jakiegoś kamyka. Ewentualnie jakiegoś fajnego miejsca na bazę. Tu jest w miarę fajne takie drzewko. Znaczy taka skała. Wychodziłoby się tędy. I tutaj, o. Ten ktoś chyba sobie robił bazę. W tym miejscu. To jest dobry pomysł. Mogę to zostawić set homa. Tylko na fundamencie. Bo tutaj można było fajną bazę zbudować. To idźmy to zrobić taktycznie. Mianowicie. Zebrałem jeszcze troszkę drewna. Mam już ponad setkę, mam. Papier. Chodzi o to, że my to jeszcze wrócimy. Właśnie chodzi o to, żeby tutaj zrobić co właśnie set homa na... Czekaj, wiesz, tu gościu ma fundamenty. Ja też jestem głupi. Set home 1. Dobra. I możemy cisnąć dalej. Weźmy sobie jeszcze dzidę, żeby być uzbrojonym. I pędzimy dalej. Tu śpi jakiś gienek.
Ups. Nieważne. Dobra, czy jest tu coś ciekawego? Nadal nie widzę żadnych kamieni. Brak kamieni, no to dyntka jest. Bez kamieni to ja nawet bloka nie zrobię, więc to też odpada. Ale może coś zaraz znajdziemy. Graczy jest 33, więc no trochę ich jest. Tam mamy zimę. Ja zapewne znowu zmienić wersję na polską. Ale to się zmieni po tym odcinku. Dobra. Nadal nie ma skałki, no kurczę blade. Ja potrzebuję skałki, żeby cokolwiek móc zrobić. Takiego. O, dobra, widzę skałkę. To tam będzie zimno, ale... Ile potrzebuję drewna? 200 plus 250, 450. Ok. To zbierajmy. Bo bez tego nie rusz. Bo tam jest jakaś baza duża. Dobra. No to lecimy pod górę. No to jest jakaś duża baza. No ale no co ja mogę zrobić, nie? Tam jest jelonek. Dobra. Boże, no minus 10, no ale to... Tak muszę zebrać ten kamień cały najlepiej. Ojejku, jejku. No ale no to co zrobię? No nic nie zrobię, no trzeba zbierać. No 2 minuty. To muszę zebrać to już tym kamieniem. Zbierać to szybciutko trzeba. Zbieraj się, zbieraj się. Napisz gościowi cześć. No tutaj trzeba być miłym. Dobra, nice, zebrane. Zrobimy sobie jeszcze haczetkę. Tu jest jelonik. Jelonik. Z nieba jelonik na biegunach.
No niestety. Zielenik okazał się być lepszym od nas. Ode mnie przynajmniej. Dobra. Mam już takie rzeczy podstawowe. Teraz trzeba znaleźć... Teraz trzeba znaleźć jakieś większej ilości kamienia. To też jest fajne miejsce na bazę, na takiej półce skalnej, o tu. Tu się zmieści 3 fundamenty. No. Jakby to rozplanować? Potem zrobić sobie taką małą bazę właśnie. Taką jakby... Taką wyższą na dwa, ale taką małą póki co. To pozbierajmy trochę tego drewna. Żeby zrobić podstawy już. Bo nadal póki co baza będzie właśnie drewniana. Tylko i tak potrzebuję materiału, żeby zrobić jakiś piec. Ty biegnie. Siema.
Cześć. Cześć.
Siema, siema.
Co ty? Siema.
Siema, siema. Pozdrów YouTube.
Siema, siema.
Okej? Zrobisz to? Ej, no halo, ja tu nagrywam, nie bij mnie.
Nie pytaj.
No nie bij mnie, ja tu ładny odcinek chciałem zrobić, no.
No to chciałeś mnie zabić.
Nie chciałem cię zabić, wyciągnąłem tylko...
Chciałeś mnie zabić.
Przysięgam, podnieś mnie, proszę. Proszę, no przysięgam. Jesteś na YouTubie teraz, obiecuję ci to. Ja naprawdę nie żartuję. Tylko oddaj mi drewno i moją tą, please. Ale co mi z kamyczka? To miałem mój kilof. Ukradłeś mi kilof i moją dzidę. Jak mogłeś? Będziesz kiedyś coś chciał. Jaki skurwiel jebany, a to śmieć. Ale mnie podniósł, no to przynajmniej nie wiem. No co za pisior, pisior miszor. Wszystko mi zabrał, nie mam nic. Zostawił mi tylko trochę metalu. No to siusiak. I takie jeszcze jakieś dziecko mnie jeszcze zabiło, bo żem wyjął dzidę. I czemu ta dzida tyle bije, jak się jebnie, jak się nią rzuci, kurwa. Oj, cholera jasna, dobra, no to nowo zbieramy. Mam 5 zdrowia. Ja słyszałem strzał jakiś. Strzelałem gdzieś w okolicy. O Boże święty, jak mnie wkurzają tacy ludzie. I zabrał mi też kilo śmieć.
Śmieć, śmieć, jeszcze raz śmieć. No ale no co zrobię? Nic nie zrobię. Myślałem, że się przywitam, że powiem coś tam. Tam jest chyba kamień nawet. Ma 1000 drewna. Idziemy jeszcze po kamień i tu zaraz wracamy. Musiał akurat zabrać mi kilo w takim momencie, kiedy potrzebowałem go najbardziej, żeby zbierać surowce. Tam nie ma kamienia, jestem ślepy. Nie, tam nie ma kamienia. Aha. To fajnie się bawię. Póki co jest szampańsko. Może potrzebuję jeszcze z 1000 drewna. Bo muszę zrobić tą taką szafkę właśnie z narzędziami. O, masakra. Najśmieszniejsze jest to, że tamten śmietnik mi zabrał wszystko, co miałem. Frajer. Może się, że jeszcze tu przyjdzie, zaraz będzie chciał mnie jeszcze raz zabić pewnie. Na razie idźmy na tą półkę skalną, którą znalazłem. Bo póki co to będzie takie w miarę fajne miejsce. No gdzieś tutaj było, nie? Dobra, jeszcze młoteczek mamy. Dobra. Cyk. Dobra. Coś takiego będę robił? Takiego klocka? Znaczy no lepsze na początku takie niż żadne, prawda? A tutaj nie trzeba? Tu nawet nie mogę. To zawsze jakieś podstawy będziemy mieli tutaj. Pyk, pyk. Będą drzwi. Cyk, cyk. Ojej, co żem zrobił? Ej, czemu to się niszczy?
To ma być trójkątnych. I tu będzie już podłoga zwykła. Dobra. Już potrzebuję drewna, nie? Dokładnie. A, z tego nie będę zbierał. O, tu jest jakieś drzewko, jakaś roślinka. Trzeba tam pozbierać. A tamten co mnie zabił, ten szukam dziadka, śmieć, pedał. Co mi zabrał wszystko. Ja nie wiem, jak on mógł tak zrobić. Żeby mnie tak pokarać, to nie, to trzeba być jakimś frajerem. Frajerem i głupkiem największym. Dobra, już mamy. 1200, mało. Pierwsze odcinki są nudne, bo tylko tutaj zbieramy, zbieramy, budujemy, zbieramy, budujemy. Potem idziemy jeszcze na jakieś beczki i tak dalej, i tak dalej. Ale póki co ja chcę mieć tą malutką bazę przynajmniej, żeby móc gdzieś odkładać jakieś pierdoły. Cyk. Ale jak dobrze we mnie rzucił tą gildą, tam to jest jakiś kozaczek na pewno. No P250. Na pewno starczy, żeby to budować i zrobić drzwi. Tylko wiecie, drewniane drzwi to taka kupa straszna, ale lepszy ryc niż nic. Boże, ja prawie nigdy nie budowałem drewnianej bazy. Do dzisiaj chyba. Drzwi. Na początku zrobimy sobie zamek. Bo do kodloka potrzebuję fragmentów metalu. A na to nas nie stać. Ustawmy tutaj set home. A remove home 1 i set home 1. Ok. Idźmy jeszcze po drewno. Może tu nikogo nie ma gdzieś w tej okolicy. Bo się obesram. Tu będzie zimno. Czemu mam tak daleko do drewna i takich pierdół? Potrzebuję około 1000. A potem można wyruszać dalej. Czy potrzebuję do 1000, o tak powinienem powiedzieć. Co? Co? 800. Jeszcze z 300. O ty, on tu wraca.
Chyba mnie nie widzi. Halo, halo, ej. Jestem za tobą. Ja tu próbuję nagrać fajny odcinek, a ty mnie zabijasz i zabierasz mi wszystko. Odejdź ode mnie, nie zbliżaj się do mnie.
W ogóle ja sobie wracam z wyprawy, to...
Jeszcze raz powiedz.
Co?
Jeszcze raz powiedz.
Też nagrywam.
Głośniej, głośniej, głośniej.
Czy ja też nagrywam na YouTube?
No ale czemu mnie zabiłeś?
Nie wiem.
Nie lubisz mnie.
Tam się cicholi.
No ja nie wiem.
To już? Ja też nie wiem.
Ja nie wiem, bo ja nie wiem, bo ja się boję, że ty mnie będziesz zabijał, wiesz? A ty gdzie zniknąłeś?
To sojusz czy nie?
No nie wiem, no bo ty to taki kozaczek jesteś, no bo na początku mnie zabiłeś, zabrałeś mi przedmioty, no a teraz chcesz sojusz. Coś mi tu nie gra. Bo ja to ogólnie przyjacielski kolega jestem, ale ty mnie zabiłeś jako pierwszy, no i nie mam do ciebie zaufania.
Co? To chcesz to...
No chyba nie. Znaczy, no sojusz jak sojusz, no możemy mieć sojusz, ale nie mieszkasz ze mną, nie o to mi chodzi. Pasuje?
To.
Pasuje czy nie?
Pasuje.
No dobra, no to się gdzieś tam buduje obok, jak chcesz.
To jak ja coś próbuję.
Ja robię parkura.
Co robisz?
Parkura.
Okej. A dasz 60 drewna?
Co?
A dasz mi 60 drewna, bo się boję wyjść?
Mam 1131.
No tak, no bo mi zabrałeś 700, nie? Jakbyś mógł mi dać to 60, to byłbym ci wdzięczny.
To wyjdź coś tam.
Nie no, rzuć mi przed drzwi, bo ja się boję. A jakie żarcie masz, bo umieram? Tak troszkę.
Szatny.
No to rzuć mi drewno, jakbyś mógł.
Czekaj, rzucę ci. Na stołnie to się spokuje. To muszę na drewnie.
No to... No to sobie tam
Chodź tutaj na tą.
Gdzie? Tu się turla, tu się turla, tu się turla, tu się turla. Otwórz go. On tu ma fajne rzeczy, tu ma. Ma skórę. Tu ma jakieś, ma mój kilof. Kamienną dzidę ma. Trochę skóry ma. A wszystko mu zabiorę, on mi zabrał wszystko, teraz ja mu go kradłem. Frajer. Wiem, wiem, nie! Gdzie on jest? Z niego będę miał tu zwierzęcy. Zrobię piec. Survival. Survival. No nie mogę go zebrać. To dupa. No to wracam do mojego kloca. Ale żem go ograł. Dobra, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy. Ale żem to rozegrał, ale jestem dobrym graczem. Ja cię kręcę. Jestem z siebie dumny. Dobra, nazwę to baza. Cyk. Zrobimy sobie takiego tula. Cyk. Ale jesteśmy kurde dobrzy w tą grę. Ja potrzebuję jeszcze tego. Potrzebuję animal fatu trochę. Kiepsko, kiepsko. Sprawdzę ile jest już tego. Która już minuta. 21. Można powoli kończyć film. Ale jeszcze chwilkę. Kurde, potrzebujemy jedzenia i dorobić klucze. Tak z dwa dorobię. No one są tutaj w kolejce. Dobra, dorobię jeszcze skrzyneczkę małą. Ponieważ mała skrzyneczka nam się przyda. Cyk.
Co my tu możemy jeszcze zdobyć? O, możemy zrobić sobie łuk. Łuk możemy sobie zrobić i możemy sobie zrobić też kilka strzał. Tak. O, to miał trochę kamienia. To zrobimy sobie tak z 20 strzał. Będzie się łatwiej polować. Dobra. Bo potem potrzebuję właśnie iść po piec. No, póki co mamy taką bazę. Nie mogę liczyć w sumie na więcej, no bo inaczej pewnie bym umarł. Ja zrobię sobie tutaj podłogę kamienną. Chodzi o to po prostu, żeby to było taka wytrzymalsza, żeby nikt mi nie wchodził od fundamentów, albo mi jej tak łatwo nie zniszczył. Niech się szybko zrobi ta szafka właśnie z narzędziami, to ją chcę postawić. No i mam dzidę kamienną. No skraftuję te wszystkie rzeczy, będę kończył odcinek. Tutaj mam dużo pierdół i tak dalej, więc będzie to trzeba gdzieś ogólnie przechować. Co ja tu jeszcze mogę mieć? No. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie wbije, na przykład tamten typek i nie będzie chciał mi się wkopać, bo się wkurzę. Więc ja potrzebuję, żeby zrobić te drzwi lepsze, na lepsze fragmenty. O, dobra, pyk, autoryzuj. Mamy już dwa kluczyki, teraz niech się zrobi jeszcze skrzyneczka, tam odłożymy takie ważniejsze rzeczy. To można wywalić. Za 5-8 minut będę. Dobra. Ja mógł zrobić teraz piec, to zrobię sobie od razu drzwi lepsze. Pyk. I odłóżmy tam coś tak, metal, to, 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 to. O, powiększyli małą skrzynkę, jak fajnie. Teraz żebym dopiero zauważył. Cyk, cyk i cyk. To możemy mieć przy sobie takie rzeczy. To i skóra taka inna, to jest taka skóra, to jest leather, a to jest glove. To jest cloth, okej. Dobra, słuchajcie, to było na tyle z tego odcinka. Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli się podoba, zostawcie łapkę w górę, bądź skomentujcie ten materiał, a my widzimy się już w następnym odcinku, który idę teraz nagrywać. Cześć i siemanko.